Cześć kochani, witam Was w nowym dniu i w nowym vlogu. Dzisiaj mamy niedzielę, kolejny piękny dzień. Zapowiada się naprawdę bardzo fajnie i bardzo fajna temperatura. Teraz zabiorę Was na spacer, pójdziemy z moim psem na spacer. A gdy wrócimy, weźmiemy się za śniadanie, bo ja Wam powiem, że zrobiłam się trochę głodna. I zrobimy sobie dzisiaj omleta. Będzie to omlet z pieczarkami, z pomidorkami. W sumie co znajdę w lodówce, z tym będzie. Także Tang już jest gotowy, kochani, więc zbieramy się na spacer. Tang, idziemy na dwór? Idziemy? O, no widzicie, jak mu się bardzo chce, ale niestety czasem trzeba, więc zbieramy się. Ready? Go! Ja już wróciłam ze spacerku, więc tak jak powiedziałam, biorę się za omleta. A więc ja zrobię omleta z 3 jajek. Więc rozbijemy sobie jajka. Raz. Dwa. Trzy. Solimy troszeczkę. Ja to oczywiście solę na oko, więc, że tak powiem, mną się nie sugerujcie co do solenia. Musimy nagrzać patelnię.
Ok. Rozczepiemy sobie jajka. No, może być. I co? I pokroimy sobie te nasze nieszczęsne pieczarki. Ja to zawsze kroję w, nie wiem, w paseczki. Tak to się nazywa. Też dosłownie, nie wiem, 4, 5. One są w ogóle malutkie, więc będzie troszeczkę więcej. Myślę, że ta będzie ostatnia. Ok. Damy sobie trochę papryki. Trzemy ją. To nam starczy. I też kroimy w paseczki. Wiecie co, muszę nóż naostrzyć. Ale to już potem. Tak. Dosłownie, nie wiem. Damy sobie, wiecie co? Trzy pomidorki. Ja mam takie pomarańczowe. Przekroimy je sobie na pół. I właśnie najważniejsze. Dosłownie ociupinkę damy sobie masła. No. Naprawdę, żadnej filozofii nie ma. Wlewamy nasze jajca. Pieczareczki wjeżdżają. Papryczka. O, po kolei wszystko. Pieczareczki, papryczka. Zaraz damy pomidorki.
Jeden będzie tu, drugi będzie tu. I przykrywamy. A do tego, kochani, oczywiście wjeżdża kawusia. I wiecie co, dzisiaj mam ochotę na cappuccino. Robimy sobie cappuccino. Ja sobie oczywiście muszę dolać mleka. O, tak się prezentuje mój omlet. Może nie jest to idealny omlet. Jakiś idealny kształtów, idealnie dopieczony, ale powiem Wam, że to jest mój omlet i mi smakuje. Do tego pyszna kawka i ja się biorę za śniadanko. Ejka. Powiem Wam, że po tak dużym i bardzo sycącym śniadaniu tego omleta mojego pora zrobić obiad, bo powiem Wam, że już jest po 14 godzinie, więc pora zrobić obiad i dzisiaj zrobimy sobie gulasz z kurczaka. Będziemy do niego potrzebować, ja mam dwie piersi z kurczaka, jest tutaj 300 gram, więc spokojnie starczy. Potrzebujemy cebulę, paprykę, pieczarki, olej, rosołek. Ja mam taki czosnek granulowany, mam paprykę. I co? Zapomniałam o czymś? Chyba nie. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to musimy pokroić piersi z kurczaka i je podsmażyć. Ja wiem, że bardzo szybko też się robi, naprawdę. Sobie je opłuczemy. A, czekajcie, chwilę, muszę sobie, wiecie co, zmienić deskę. O.
Nie wiem, czy mi się uda. O, nawet może być. Więc pokroimy sobie te piersi z kurczaka. Ja to wkroję w paseczki, w kosteczkę, tak naprawdę jak się komu podoba i jaką kto ma fantazję. Ja to pokroję tak. Nie za duże, nie za małe. To się mówi w sam raz. Ok. Damy sobie troszeczkę oleju. Ja mam słonecznikowy olej. No i wrzucamy sobie kurzaka. O, to już nam nie będzie potrzebne. Sobie po prostu wymienimy deskę. A ja sobie umyję łapki. No i sobie go doprawimy. Ja używam papryki, czosnku. I sobie go podsmażymy. W międzyczasie pokroimy sobie cebulę.
To jest czynność, której ja nienawidzę robić, naprawdę. I wam powiem szczerze, że jak mam możliwość, to kupuję po prostu gotową, pokrojoną. Raz, że się zaoszczędza czas. Dwa, emocje nasze przy krojeniu. Już się nam przykleiło. No, mówiłam, właśnie. Mi dużo nie trzeba, naprawdę. Pół cebuli mi starczy, żeby... Ja sobie jeszcze ją tak trochę poszatkuję. Przemieszamy sobie kurczaka. No, coś tam się nie chce obracać ten kurczak. Jak sobie go podsmażymy, to sobie go przełożymy do miski i potem wrzucimy cebulę. Dosłownie na tej samej patelni. Powiem szczerze, że nawet można na mniejsze kawałki pokroić, ale też będzie ok.
Jak mamy kurczaka podsmażonego, to sobie go przełożymy tutaj do miski. I na tym samym tłuszczyku podsmażymy sobie cebulkę. A, co musimy sobie zagotować wodę. Ja sobie tutaj dodam troszeczkę masełka. Niech ona się wysmaży, a my sobie w tym czasie pokroimy paprykę. Więc weźmiemy sobie czerwoną, bo tam mi została ze śniadania. I weźmiemy sobie żółtą. Więc sobie ją pokroimy. Ja myślę, że tutaj pokroimy sobie w jakąś tam też kosteczkę. Wrócimy sobie już ją tutaj. I pokroimy sobie żółtą. O, dalej mnie to oczy szczypią tutaj cebuli. Masakra.
Ta kostka to tak naprawdę też dowolna. Według uznania. To nie jest jakieś danie, że tak powiem, na pokaz, tylko tak naprawdę robimy to dla siebie, więc no, jeszcze latają pieczarki. Pokroimy sobie je. Kurczę, one są tak malutkie, że wolę te większe. Nie, naprawdę, następnym razem kupuję cebulę pokrojoną w woreczku. Jest tak ostra. Nie wiem, skąd ta cebula jest, naprawdę. No.
Dodamy sobie pieczarki. Oczywiście gdzieś tam jakąś rozrzucę. To bym nie była sobą. Ostatnia. Dobra. To sobie wszystko wymieszamy. Trochę tu ogarniemy. Teraz musimy wpuścić rosołek. Dajmy na to, niech to będzie 800 ml. Damy sobie rosołek, bo będziemy musieli to zaraz zalać i troszeczkę poddusić. Myślę, że się rozpuścił. Dobra. Powiem Wam, że mega pachnie. Naprawdę bardzo szybko się robi. Teraz dorzucimy sobie nasze mięsko.
I doleję rosołku. Wow. Gulasz nam się podgotował, warzywa zmiękły, poddusiły się, więc ostatnim krokiem, który musimy zrobić, musimy zagęścić ten nasz gulasz. Ja mam tutaj 100 ml wody. Do tej wody musimy dodać gdzieś dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego, właśnie który mi wyprysnął. Czekajcie, jak tutaj zgniotę. Tak będzie łatwiej. Sobie to wymieszamy. Do tego dwie łyżeczki śmietanki 30. Mam nadzieję, że nam nie wybuchnie. Tak jak ten koncentrat. Ok. Przemieszamy sobie to. Ja sobie wezmę drugą łyżeczkę i ostatnią rzeczą jest dodanie mąki ziemniaczanej, też łyżeczkę, ale ja nie mam mąki ziemniaczanej, mam taką mąkę kukurydzianą, więc użyję jej. Dodamy sobie tutaj łyżeczkę. O, i teraz musimy to dobrze rozprowadzić, żeby nam się nie porobiły grudki. O, super. Damy też sobie troszeczkę tego naszego sosiku, żeby to zahartować. Wymieszamy i wlewamy. Fajnie nam zaczyna już gęstnieć.
Ja będę go podawała z kuskusem. Jest to taki troszeczkę większy kuskus, nie ten taki malutki, zwykły. Więc podam go z tym kuskusem, można podać z kaszą, można podać z ziemniaczkami. Naprawdę, z czym się Wam żywnie podoba.